Jak ja mam się nauczyć obcego języka, jak ja nie mam z kim rozmawiać? Tutaj nie ma nikogo w moim mieście, z kim mógłbym porozmawiać. Nie mogę przecież wyjechać teraz za granicę, nie znam nikogo, nie mogę rozmawiać w obcym języku, więc no jak mam się nauczyć mówienia? Jest to bardzo częste zmartwienie. Ile ma wspólnego z rzeczywistością, to się jeszcze okaże. A J Hogg, uważany przez wielu za najlepszego nauczyciela angielskiego na świecie, opowiada taką historię. Był kiedyś na wakacjach w Japonii, tam w kawiarni spotkał taką bardzo fajną Shiori, taką ładną Japonkę, z którą rozma-, rozmawiał po angielsku i stwierdził: wow, naprawdę dobrze mówisz po angielsku, jak się nauczyłaś? Shiori mówi: ja pierwszy raz rozmawiam po angielsku, jak się tego nauczyłaś? Okazało się, że Shiori codziennie ciągle słuchała prawdziwego angielskiego z internetu. Ciągle oglądała swoje ulubione seriale, oglądała newsy. Ciągle słuchała angielskiego. I od tego całego słuchania jej pierwsza rozmowa po angielsku brzmiała całkiem dobrze. Wow! Rozmawianie z kimś nie jest konieczne, żeby nauczyć się angielskiego. Super pomaga, ale coś innego jest konieczne. Słuchanie jest konieczne. Przynajmniej według najlepszego nauczyciela angielskiego na świecie. No dobra, może osiągnę pewien poziom od słuchania, ale co jeśli zależy mi na płynności mówienia? Przecież nie mogę mówić płynnie, jeśli z nikim nie rozmawiam. Mm, Artur, menedżer Szybkiej Nauki Pro, zrobił ogromne postępy w dziewięć miesięcy, jeśli chodzi o płynność mówienia, na kursie Calana. A co się dzieje na kursie Calana? Trener rzuca ci pytanie ze skryptu, a ty rzucasz trenerowi odpowiedź ze skryptu. Pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź. Wszystko jest w skrypcie rozpisane, nie ma tam żadnej tak naprawdę rozmowy z trenerem. To samo możesz zrobić siedząc tam, gdzie teraz siedzisz, z nagrań M P trzy Calana. I nie będzie w tym żadnej rozmowy, ale jednocześnie bardzo upłynnisz swoje mówienie. Okazuje się, że żeby opanować obcy język, są dla ciebie konieczne dwie rzeczy. Okazuje się, że rozmowa z native speakerem, czy nawet z osobą uczącą się języka, nie jest jedną z tych dwóch rzeczy. Pierwszą z tych rzeczy jest słuchanie, dużo, dużo słuchania żywego, prawdziwego, autentycznego języka z internetu. Jak to robić skutecznie, jak to robić łącząc to ze swoją pasją, żeby to było motywujące, tego się uczysz w kursie Akcelerator Językowy. Dowiedz się więcej o tym kursie, klikając w karty w prawym górnym rogu i tam nauczysz się, jak osłuchiwać się z językiem w bardzo skuteczny sposób. Drugą konieczną rzeczą, żebyś nauczył się płynnie mówić w obcym języku, jest mówienie na głos. Okazuje się, że nie musisz mówić na głos podczas rozmowy z kimś, możesz to trenować tak jak Artur to zrobił metodą Calana. Ale co jeśli zależy ci, żeby naprawdę, naprawdę dobrze opanować obcy język? No z pewnością wtedy musisz z kimś rozmawiać, prawda?
Opowiem Ci trzecią historię i to jest moja historia. Bo ja mówię po angielsku na poziomie C dwa. Nie znam nikogo z Anglii, z Ameryki, z Australii. Nie miałem z kim rozmawiać. Nie rozmawiałem z nikim. Gadałem do siebie, ale zrobiłem to w taki sposób, że teraz mówię na poziomie C dwa, mówię tak płynnie, że if I just switched to English right now and did the entire video in that language, I wouldn't even notice the difference. It's so natural for me. I ciągle słyszę komplementy od ludzi, że ja, jak ja fajnie wymawiam. Czy co, ja w Stanach spędziłem kilka lat? Nie. Nauczyłem się mówić po angielsku, siedząc tak jak ty teraz siedzisz, oglądasz to wideo, ja tak samo wygodnie sobie siedziałem i uczyłem się angielskiego. Zrobiłem to w tym kontekście, w który, na który patrzysz teraz. Znalazłem takie swoje miejsce w internecie, w którym mogę sobie usiąść, grać w swoje ulubione gry i nawijać przed kamerą do mikrofonu, gadać ciągle o tych grach po angielsku. Tam widzisz, na czacie są ludzie, którzy rzucają mi tam jakieś żarciki, komentarze, zadają mi pytania. Ja cały czas do nich nawijam, nawijam i nawijam po angielsku. A potem robię coś, co zabrało mnie z tego takiego poziomu, powiedzmy C jeden na C dwa, gdzie angielski jest dla mnie tak naturalny jak polski. I, nad, i wszedłem na ten poziom, oglądając nagrania siebie, słuchając siebie i poprawiając swoje błędy z nagrania. Widzisz, być może wydaje ci się, że potrzebujesz native speakera, żeby doszlifował twój język, poprawił cię w wymowie, ale tak naprawdę native speakerzy podczas rozmowy z tobą mniej cię będą poprawiać, niż byś chciał, choćby z takiej ludzkiej uprzejmości, a nawet jeśli ich wynajmiesz do poprawiania ciebie i specjalnie im za to zapłacisz, to według mnie słuchanie nagrań siebie, jak mówisz, i poprawianie siebie jest dużo bardziej produktywne, bo słyszysz swój błąd i to cię bardzo uświadamia i to bardzo pomo- pomoże ci szlifować język. Więc jeśli chcesz nauczyć się angielskiego, nauczyć się dowolnego obcego języka, możesz to zrobić tu, gdzie teraz siedzisz, nie znając nikogo z zagranicy, nigdzie nie wyjeżdżając. Za kilka miesięcy, za rok, historia Shiori, Artura, moja historia może też się stać twoją historią. Ciebie też ktoś zapytał, wow, jak ty się tak szybko nauczyłeś języka? Jak ty tak dobrze wymawiasz? Rozmawiałeś kiedyś z jakimś Amerykaninem ciągle na Skype'ie tam, czy przez telefon, czy nie wiem, wyjechałeś do Stanów? Wow! Powiesz, no co ty? Nauczyłem się w domu, nauczyłem się sam. Nauczyłem się dużo słuchając takich materiałów, które mnie interesują i nauczyłem się takim treningiem mówienia, który możesz sobie zrobić w domu. Łatwizna. Aby za jakiś czas to właśnie była twoja historia, zrób teraz pierwszy krok. Jeśli potrzebujesz bardziej osłuchać się z językiem, kurs Akcelerator Językowy jest dla ciebie idealny. A jeśli potrzebujesz już trenować mówienie, jeśli już czułeś tą potrzebę, że o, fajnie byłoby z kimś porozmawiać w tym obcym języku, potrzebuję trenować mówienie, nie potrzebujesz nikogo. Potrzebujesz lodołamacza językowego, gdzie nauczysz się trenować płynność mówienia, trenować mówienie na głos w bardzo skuteczny sposób. A jeśli chcesz to jeszcze bardziej wzmocnić, nagrywaj siebie podczas tego treningu i odsłuchuj to nagranie i poprawiaj swoje błędy.
Zobaczysz, że możesz naprawdę porządnie opanować obcy język, nie wychodząc z domu, siedząc tam, gdzie teraz siedzisz, to oglądając. Zapraszam, korzystaj, powodzenia!